Podróbka OXWY z Żabki. Sprawdzam, czy jest lepsza niż oryginał i czy warto. Tą Aroma King poproszę. To wygląda jak OXWA.
Wiedziałam, że to jest aroma.
Myślała pani, że OXWA.
Tak.
Mam już w moich łapkach Vice'a od Aromy Kinga, który kosztował mi sto czterdzieści ziko i nie ma nic wspólnego z Oxfiątkiem, więc sprawdźmy, czy to jest lepsza podróba, czy gorsza podróba. Bateryjka jest identyczna jak oryginał, czyli tysiąc pojemności. Mamy ekranik, mamy przycisk, mamy możliwość wyboru watów, mamy oczywiście regulację airflow, a od spodu ładowanie U S B C. Kartridże identyczne jak w Oxfiątku, oczywiście bez wyjmowanej grzałeczki, zero przecinek sześć ohma oporność. No i sprawdźmy, jak to smaczy. A do testu jak smaczy biorę różowego grejpfrucika od Drops, dlatego że jest to chyba dość trudny smaczek. Mam wrażenie, że smaczek jest delikatnie stłumiony i nie czuję jego pełnego potencjału, ale muszę to porównywać do trochę starszych sprzętów od Oxfiątka, bo wiecie, te nowsze już jednak będą smaczyły dużo, dużo lepiej. Dlatego uważam, że nie jest źle. Jakość wykonania jest spoko, więc gdyby nie to logo i to logo z przodu, to serio nie ogarnąłbym, że to jest zupełnie inny sprzęcik. Dawajcie na komentarzu, czy wy wiedzieliście, że to nie jest oryginalna OXWA.